Od wygranej zmagania w ćwierćfinałach drugiej ligi rozpoczęli Muszkieterowie. W pierwszym spotkaniu Nowosolanie pokonali we własnej hali AZS Toruń 74-71.
Chyba troszeczkę spoczęliśmy niepotrzebnie na laurach po pierwszych 5 minutach i czujność straciliśmy. Natomiast no, potem nerwowe do końca. Gratuluję chłopakom za super walkę.
Do zwycięstwa Muszkieterów poprowadził Marcin Chodkiewicz, który zdobył 23 punkty i zebrał 9 piłek.
Mieliśmy trochę problemy z przygotowaniem się do tych playoffów. Chłopcy robili bardzo dobrą robotę w Radomiu na Mistrzostwach Polski U20. No a my trenowaliśmy sobie tylko w czwórkę, więc no trudno cokolwiek tutaj poukładać, żeby to jakoś współgrało, ale jakoś się udało nam wygrać.
Muszkieterowie w rywalizacji do dwóch zwycięstw objęli prowadzenie, ale nie na długo. Dzień później w Toruniu mecz numer 2 zakończył się wygraną Akademików 62-58. Decydujący o awansie do półfinału mecz, który zostanie rozegrany w Nowej Soli, zaplanowano na najbliższą środę.